Cześć, witajcie na kanale Wiki Ram Pam Pam. Dzisiaj jest ze mną znowu Kulka i znowu nagrywamy Hexar kropka i o. Przywitaj się.
Hej.
No, <laughs> powiedziała hej. A coś jeszcze powiesz?
Aha.
Co? Aha, no.
No. Ehe.
No, no powiedz coś jeszcze.
Ale co?
Dobra, powiedziała, ale co? Dzisiaj znowu nagrywamy Hexar kropka i o, już nagrywałyśmy. Yy, ja chcę z Kulką właśnie nagrywać, zmniejszę sobie kamerę, ponieważ Kulka jest słaba i, i przez to ja mogę sobie dłużej grać, nie? I jak, jak gramy, że, yy, że po jednym razie, ok?
Okej.
Żeby to nie było długie. Bo ja jak nagrywam właśnie tak, że Hexar kropka i o i robię za dużo rund, to wtedy to tak długo wychodzi. No chodź tu, Kulka, bliżej trochę.
Napisałeś YouTube
YouTube, mhm, tak mów, mów głośno. Normalnie, nie, nie wstydź się, czekaj. Wiki Ram Pam Pam. Dobre tam. Już nic nie zmieniam. Pamiętasz, gdy Wiki gra Kuluś. Dobra, teraz niech będzie Trump, niech będzie wszystko, już. No. Jak widać, już mam kubkę. O, i teraz aktualizacja była.
Kubki.
Kubkę mam, właśnie sobie kupiłam za te dziesięć tysięcy.
Kubki se kupiła.
Kupa.
Weź go, weź go, weź go.
Mów, mów głośno. Patrz, ten mi złodziejaszek podkrada. Zawsze jak gram na odcin- Aha.
Weź, weź go, łap, łap, łap.
Jak zawsze jak gram na odcinkach, to zawsze ktoś mi podjada. <laughs> No i patrzcie, zawsze przy nagrywaniu mi się zacina. I to chyba zauważyliście. I y, dzięki za te szesnaście subów. Tylko najgorsze, że żaden mi jeszcze nie doszedł, no nie? Ostatnio nagrywałam odcinek. Myślałam, że mi dojdzie ten jakiś sub jeden. No nie doszedł. Ale dobrze, bo na podwórku już się dwom osobom podoba. Teraz koledze się spodobał mój ostatni odcinek, bo przyznam, że mi też się podobał, że to jeden z fajniejszych odcinków, nie taki nudny jak wszystkie moje odcinki. Okej, przegrałam, teraz ty. Bo wszystkie moje odcinki są nudne, ale ten, co nagrałam, nie był wcale taki nudny. Może dlatego, że przyspieszyłam mowę. Staram się mówić jak najgłośniej. Reklama. I jak najszybciej. Znaczy, nie, też nie może być tak szybko, bo mu, m, trzeba też mnie zrozumieć. Teraz ty, Kulka. Więc ja mówię tak w miarę. Okej, tak.
Okej, no wiem.
Ale weź, żeby ciebie było, musi być widać. No i tu. I graj. Tu? Wróć. Dobrze.
O, dobrze mi się...
Aktualizacja była.
O, dobrze mi się... O, dobrze zrobiłam.
O, Natalka przyszła. Cześć, Natalka. Graj, Kulka.
Cześć Natalka, chodź.
Cześć.
Cicho, okej, bo nagrywam na YouTube'a.
Dlaczego? Cicho!
Dobra.
Dlaczego?
Na, Natalka, chcesz być na YouTubie?
Nie.
Nie?
Jedź już.
O, przegrałaś. Okej, czyli to, to już na dzisiaj. Koniec. Może następnym razem nagramy z Natalką, ale teraz raczej nie, bo nie, nie wiem ile nagrywam nawet.
Pa, pa.
Zaraz, no. Nie, tam nie wiem, nie ma tutaj ten. Coś mi się zrobiło, bo zawsze miałam tutaj e, ten, że nagry nagrywam. Teraz tego nie mam. Mm. No. Chyba że jeszcze chcesz, Natalka, nie zagrać. Chcesz? Nie? Nie chcesz? Okej, ona, ona nie chce.
Ona nie wie.
Y, Okej, te, y, musi być ta moja strona startowa, jak zawsze ją mam. Tutaj. Y, Okej. No, do zobaczenia. Tutaj Kulka, tam Natalka, nie pokazuję jej, bo ona nie chce.
Pa.
I do kolejnego odcinka. Nie wiem, kiedy będzie i sorki, że nieregularnie nagrywam.